Witajcie kochani. Kolejny dzień turnieju, trzeci. Przeszliśmy poprzedni jak burza. No, nasza obrona stara się stara, ale tradycyjnie jest zbyt stara chyba. No trudno. Spróbujemy atakami to wyprostować. Miejmy nadzieję, że ten magiczny trzeci dzień przejdziemy. No co, bierzemy chyba żółto-fioletowych, nie? Dobra, tak, tak. I myślę, że konkretnie zabieranie many weźmiemy, nie bierzemy Justice, która oślepia wszystkich. Z dołu może jakiś żółty by wszedł. Niestety nie, to rozdzielimy je troszeczkę. Spróbujemy tak, dobra, 4 fioletowe. I przetasowanie, dobra, Azlar odpala, więc tak naprawdę to wszystko na niego. Aj, niewiele brakło. No dobra. I tak naprawdę z nich naj, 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 naj jest ten smok. Więc spróbujemy tak, a tu spróbujemy tak. <clears throat> Dobra. Zrobimy tak. Pozbyliśmy się dwóch. A fioletowy pięknie, pięknie. I pozbyliśmy się trzech. Mamy Juna. Mam nadzieję, że Mariana w niego nie walnie. Dobra. Ciach. Chyba nas już spali. Jeszcze Leonidas zabrał do grobu tego smoka. No i co? Teraz to już tylko punktowanie. Ciach, ciach. Niestety unik. Czekam, aż skończy się spalenie. Tu bym coś wyrzucimy, żeby nie w Mariannę, żeby jak najmniej odpalała. Cały czas nas to pali. Dobra, Obakan trafił. I pierwsze koty za płoty tego dnia. Pozytywnie. No i co, i co, i co, i kto? Uhuhu, chyba nie wyszukamy nikogo. Wszyscy się nas boją. No co, weźmiemy czerwonych. Niebieskich nie możemy, więc ja bym wziął... Chyba zostawię tych dwóch fioletowych. Weźmiemy sobie tak, Elenę tutaj i Kagana tutaj.
No i zobaczymy, jak to nam pójdzie. No jest trochę klocków, ładnie się tu poskładały. Te czerwone złożą dwa komba fioletowe. Dobra, coś, połączenie się rwie. Zaraz stracimy punkty. Piękne kombo. I jeszcze po kombie. Dobra, lecimy tą stronę. Kaganem. I dobijemy Juna. A tam Sartana. Kurczaczki! Ja pierdzielę. Dobra, poczekajcie moment. No i cóż, zaliczyło nam to jako porażkę. Bardzo fajnie. Pieprzone połączenie. No dobra. Także już mi się odechciało grać. Dobra, weźmiemy żółtych. Bez sensu, bez sensu. No trudno, gramy dalej. Ale już naprawdę ochota mi odeszła na dzisiejszy dzień grania. Więc tak naprawdę dogramy to jak to się tylko da. Jest diamencik. Załatwimy Kionę. Ktoś pewnie umrze. <laughs> Hehe, 9 nie zostało, no dobra. Ale no, na szczęście pudło. Zimkitę tu ciachniemy i ciachniemy tą Kionę. No to było naprawdę bez sensu, zwłaszcza że wygrana była ta bitwa poprzednia. Także naprawdę słabo to się stało. No ale trudno, no takie życie. Teraz już nie ma klocków, także przegramy tą bitwę. Wystarczy, że Zimkita odpali. No i tak jak mówiłem, porażka. O, jeszcze walczymy, jeszcze walczymy.
Nadzieja w tym, że zdmuchnie ją, dobra. No i tyle. Dobra, więc prawdopodobnie nie przejdziemy tego dnia już. Przez głupie zerwane połączenie. No ale trudno, no trudno. Naprawdę, gdyby to było jeszcze na początku walki, to jakoś bym to naprawdę przeżył. Ale kurczę, no ta walka była naprawdę wygrana już. No ale co zrobisz? Beznadzieja. Ach, zabrakło troszkę. Dobra, polecimy na tą stronę. Mam nadzieję, że coś wpadnie żółtego. Dobra, wyszło na diamencik. Zrobimy tak. Dobra. Nie mamy klocków, także nie ma z czego tutaj w ogóle cokolwiek wyczarować, jakiegoś wyniku. Teraz Inari odpala. Och, udało się. No i teraz kto będzie miał więcej szczęścia? Nie ma fioletowych klocków w ogóle. 497 życia to ze dwa ataki może przeżyje. Ona cały czas jest zatruta, więc jest szansa wygrać. Trzeba dwie tury tylko przeczekać. Ciach. Pierwsza i teraz druga i powinno się skończyć. Brawo. No to totalnym fartem wygraliśmy.
No i ostatnie. A myślę, że zostanę przy tej ekipie. Na czerwonych i tak nie ma silnych, więc kontruję pozostałych. O, dobra. Jedziemy. Diamencik. I żółte się złożyły. No i co, ponieważ Gravemaker odpala, to jednak spróbujemy go wykończyć. Nie chciałem tego odpalać, bo można było to lepiej spożytkować, ale trudno. Dobra, jedziemy tą stronę, ponieważ Kageburado to jest po prostu monstrum. Dobra, on... Oho, zaraz przegramy jeszcze raz. Trzeba szybko grać. Unik, dobra. No i żeby tylko nie zerwało połączenia znowu. To już będzie tragedia, tragedia. Dobra, June odpowiada. I wygrana, ale zobaczymy, czy prześle nam to zwycięstwo. No, teoretycznie powinno wysłać. No kurczę, że wtedy nie przytrzymało, no. No dobra, przesłało. Odpukać. Także masakra. Ta przegrana to w ogóle jest nieporozumienie. No dobra, wykaraskaliśmy się jakoś na następny dzień. Także <laughs> pozdrawiam tych, co wytrwali przy tym oglądaniu. Ale dzisiaj naprawdę ta gra zagrała mi totalnie na nerwach. Dzięki za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie i cieszcie się tym wszystkim, czym ja się denerwuję. <laughs> Trzymajcie się. Dzięki za obejrzenie. Cześć.